Witam was, tu A S G Marine. E, To są nagrania do nowej serii, e, znaczy zwiastun, zapowiedź i inne. E, Ze mną jest
Domi dziewiętnaście, hej.
Adelaina tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dzień dobry.
Adrian pięć jeden, cześć.
super ekipa.
No wiem.
Aloha.
No, pokaż budynek, a nie. Dun, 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 dun.
Trochę dziwnie wygląda, bo okien nie ma.
A no ja. A to się dobuduje potem. Ale musimy zamienić te e, okna na kraty, żeby było fajniej.
A gdzie masz ciasto, Madzia?
Krat. A, ciasto? Gdzie jesteś? A, a.
Ciasteczka wyciągać.
Gdzie jesteś? A.
Uuu, tu.
Ciasteczka to ja mam tutaj. Mm. Pokaż tego brzydala.
Którego?
Tego. Baby.
O.
Osoby niepełnoletnie <clears throat> są zmuszone wyłączyć ten film w trybie natychmiastowym.
Już może się skończyć zawałem serca.
Później wam dam...
Pokaż cały domek czy coś, nie wiem.
Już było. A, od środka nie było.
A. Ale i tak nie ma w środku dużo. Możesz włącz tego, światełko.
Aj, zgasiłem.
O. No.
Mm.
To co jemy?
Ciacha.
Ciacha! I polecane ciasteczko.
Dobra. Co, skończymy tutaj?
Możemy. Może całego nie pokazałeś tam, no ale luzik.
Nie ma więcej rzeczy, <laughs> więc nie będę pokazywać.
Jak to nie ma? Jeszcze ja jestem, tak?
Dobra, więc...
Dominika z pseudoskinem.
No pokazuj mnie! Ja mam skina.
No, u mnie masz. Dobra, więc...
U mnie, ja u mnie też mam.
Żegnamy się z wami. E, żegnam się ja, A S G Marine i...
<laughs> Madeleina tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Domi dziewiętnaście, uuu.
Adrian pięć jeden.
Więc dobrze, oczekujcie na tą serię i do zobaczenia.
O. Aloha!